Na scenę zapraszam marzycielkę, podróżniczkę, toastmasterkę Magdalena Dzwonek, Zrobię to jutro.
dwanaście dni. Tyle czasu miałam na przygotowanie swojej mowy. Prawie dwa tygodnie na przygotowanie siedmiominutowej mowy. Pomyślałam, że to jest dosyć kusząca propozycja. Dlatego, że byłabym w stanie dopieścić ją w każdym calu, dopracować najmniejsze szczegóły, a do tego jeszcze świetnie się do niej przygotować. Jednak tym, co okazało się bardziej kuszące, była ta piękna pogoda za oknem. Myślałam sobie, że czemu nie iść na piwo ze znajomymi, zamiast ślęczeć przed laptopem w domu, skoro mamy takie piękne słoneczko. Dlatego raz uległam takiej pokusie i stwierdziłam, że okej, napiszę tę mowę jutro, przecież mam jeszcze dwanaście dni. Kolejnego dnia miałam już jedenaście, ale pojawiło się znowu coś. Pomyślałam, dobra, jedenaście dni to też dużo, jutro to zrobię. I tak codziennie, i tak codziennie. Przekładałam na kolejny i kolejny dzień. Przekładałam też nawet wymyślenie samego tematu mowy. Wtedy przyszło mi do głowy coś, co postanowiłam wykorzystać, że zrobię mowę po prostu o przekładaniu i jak widać miałam świetne przeczucie, bo chyba mam duże szanse na wygranie konkursu e, gramatyka. Dlatego, że moja mowa będzie dotyczyła prokrastynacji. Prokrastynacja to, najprościej rzecz ujmując, yy, przekładanie rzeczy na później, bez względu na to, czy będzie to miało jakieś negatywne korzyści. Jest kilka takich psychologicznych powodów, dla których ponoć ulegamy tej prokrastynacji. To jest na przykład lęk przed sukcesem, lęk przed izolacją, przed ośmieszeniem, czy lęk przed porażką. I tak dalej, i tak dalej, ale ja się zasta- zaczęłam zastanawiać, dlaczego na tej liście nikt nie umieścił najzwyklejszego w świecie lenistwa. Dlatego, że nie ma co tu dorabiać nadmiernej filozofii. Ja przyznaję się bez bicia, że odwlekałam tak długo tą mowę ze względu na lenistwo. Moja mowa powstała wczoraj wieczorem. E, tak, także e, chodzi też o to, że w momencie, kiedy odwlekamy pewną sprawę na później, to w naszym mózgu się uruchamia taki mechanizm nagrody, który jest natychmiastowy i bez żadnego wysiłku do, dostarcza nam endorfin, dlatego tak często uciekamy w te małe przyjemności. Ale taki hedonizm na dłuższą metę, jak wszyscy wiedzą, się nie sprawdza i przynosi więcej problemów niż, niż zysków. Dlatego istnieje kilka metod, yy, którymi możemy sobie radzić z tą prokrastynacją. Ale skoro wiemy, że ona jest taka zła i wszyscy wiedzą, dlaczego, że ona na nas wpływa negatywnie, to dlaczego ciągle jej ulegamy? Otóż robimy to dlatego, że na pewno każdy z Was kojarzy taki cichy głosik w głowie, który rano mówi: włącz drzemkę, nic się nie stanie, nie zaśpisz do pracy. Albo w McDonaldzie szepcze na ucho, że weź powiększony, te parę frytek, to tam żadna różnica, nic się nie stanie. I dokładnie ten sam głos nam mówi: zrób to jutro. Przecież nic się nie stanie, masz jeszcze dwanaście dni.
Ale to nie on jest sprawcą naszego lenistwa, tylko my jesteśmy, bo nikt nie każe w końcu nam go słuchać. Możemy go przechytrzyć. I właśnie istnieje kilkanaście, powiedzmy, metod na pokonanie tej prokrastynacji. Ja wybrałam trzy. Już dzisiaj troszeczkę mnie ubiegliście, ale i tak zamierzam o nich powiedzieć. Pierwsza metoda to wykonanie planu dnia. Do tego, co już dzisiaj powiedzieliśmy, chciałabym dodać, że najczęstszym błędem, który ludzie popełniają przygotowując taki plan dnia, to jest przeładowanie go. Po prostu napisanie na tej liście kilkunastu zadań do wykonania. To często sprawia, że nie wykonujemy całości, wykonamy powiedzmy trzy czwarte z, z tej listy i, i tak czujemy niezadowolenie. Czujemy, że się nie wyrobiliśmy, pomimo że wykonaliśmy i tak ogrom pracy. Dlatego tym, co dobrze jest zrobić, już o czym dzisiaj wspomnieliście, to nie zapominać, że nie jesteśmy superbohaterami, tylko napisać sobie taki pełen plan, jaki chcielibyśmy zrobić, a potem zaznaczyć sobie w kółeczku te priorytety, a resztę wyeliminować, bo ta reszta to są rzeczy, które faktycznie możemy zrobić bez żadnych konsekwencji kolejnego dnia. E, drugą rzeczą, e, drugą metodą jest metoda kanapki. Ta metoda polega na przeplataniu obowiązków z nagrodami. E, czyli to jest, idzie według systemu obowiązek, nagroda, obowiązek, nagroda. E, to, co jest fajne w tej metodzie, to to, że sami możemy nadzorować nasz układ nagrody, sami możemy go włączać, to nie jest jakby niezależne od nas, a do tego kojarzą nam się obowiązki dzięki temu z czymś przyjemnym i chętnie do nich zasiadamy. E, błędem, który możemy tu popełnić, jest na przykład wybieranie złych nagród, czyli słodyczy albo innych przekąsek, które mogą się skończyć na dłuższą metę tylko w taki sposób, że będziemy musieli wymienić całą garderobę. Więc ja polecam raczej stosować rzeczy, które nie są dla nas, dla nas szkodliwe, takie jak krótki spacer, rozmowa z przyjacielem, obejrzenie e, serialu jednego odcinka e, oraz, nie wiem, jakieś nawet skorzystanie z mediów społecznościowych. I tym, co jest ważne w tej metodzie, to to, żeby pamiętać, żeby trzymać się określonego czasu. Jeżeli wyznaczymy sobie na daną nagrodę pół godziny, to trzymamy się tego czasu, nie żeby jeden odcinek się nie zamienił w cały sezon, a odblokowanie telefonu w godzinne posiedzenie na Facebooku. Trzecią metodą, którą chciałabym Wam przedstawić, i ta metoda poniekąd towarzyszy tym dwóm.
Odcięcie się od rozpraszaczy. Każdy ma zapewne inne rozpraszacze. To jest mój największy problem osobiście. Ja w momencie, kiedy zaczynam wyciągać pranie z pralki albo pisać pracę i usłyszę dźwięk w telefonie, to biegnę do tego telefonu i spędzam tam kolejne pół godziny. I myślę, że to jest dosyć częsty problem wielu osób, dlatego jeśli macie możliwość, to najlepiej jest w ogóle wyłączyć internet, ale jeśli nie macie takiej możliwości, bo pracujecie na przykład używając internetu, to e, dobrym sposobem jest też wyniesienie tego telefonu do drugiego pomieszczenia albo chociaż wyciszenie go, wyłączenie telewizji, radia, odsunięcie gazet i innych rzeczy, które Was rozpraszają. E, to, co mi jeszcze pomaga, to praca w samotności, czyli jeśli wiem, że ktoś jest u mnie w domu i będzie co chwilę mnie pytał, czy chcę herbatę, to wolę sobie iść do biblioteki czy do parku na ławkę, żeby w spokoju zrobić to, co mam zrobić i dopiero wrócić. I ta metoda jest dobra o tyle, że ona w ogóle przyspiesza naszą pracę. Wykonujemy nasze dział- to działanie trzy razy szybciej tak naprawdę i co chwilę nie wybijamy się z rytmu, czyli ta praca też jest lepszej jakości w efekcie końcowym. To wszystkie trzy metody, które, o których Wam dzisiaj powiedziałam. I podsumowując, prokrastynacja dla mnie to jest jeden z największych, jedno z największych zagrożeń w ogóle samorozwoju, dlatego że na dłuższą metę prowadzi po prostu do stanięcia w miejscu albo nawet cofnięcia się. Dlatego, żeby jej nie ulegać, możemy zastosować którąś z tych trzech metod albo wszystkie trzy naraz. To jest plan dnia, metoda kanapki albo odcięcie się od rozpraszaczy. I następnym razem, kiedy usłyszycie ten cichy głosik w głowie, który powie zrób to jutro, to każcie mu się przymknąć i pokażcie, że jesteście od niego silniejsi. Dziękuję bardzo.
Brawo! Jeśli chcecie wyrazić swoją